Tu Kamil Kurzawa, hejo. I ewolucję jego figur kosmicznych, figur przestrzennych, część czwarta. Megazord. Nie Megazordon, jak niektórzy, jak przerobili na Facebooku. Nie wiem, kto to tak źle usłyszał. Znowu się muszę usadowić za tymi figurami. Bo widzicie, tarcza nam spadła ze ściany, już się ją poprawia. O, daję. Przepraszam, jeśli którąś figurę uszkodziłem. Stójcie tak. To jest myśliwca. Dobra. I lecimy z tym koksem. Wy jeszcze sobie poczekacie chwilę na tyłach. Ale niedługo. To jest Arachnobot. On robi tutaj za łazika. Jego wszystkie nogi są ruchome. Stań stabilnie, wiem, że potrafisz. O. I teraz tak. On jest dolnym korpusem i nogami Megazorda. Teraz bierzemy soniczny samolot. Przekręcamy go w ten sposób, jak tutaj widzicie, ze skrzydłami zgiętymi do tyłu. I on wlatuje w ten właśnie sposób do Arachnobota. Teraz bierzemy rekina młota. On wlatuje, nie zwracać uwagi na moje łapska. Tutaj. Jest prawą ręką Megazorda. Dosłownie. Teraz bierzemy Dimetrozorda. Wyjmujemy mu tę jego piłę. Wsadzamy mu ją do gęby. Wyginamy mu tułów w ten sposób. Wsadzamy go tutaj i on jest lewą ręką Megazorda. Kompletny Megazord, robocza nazwa Pachofasa Megazord. Czyli pajęca formacja młota i piły. Po angielsku hammer and saw, czyli paję, p, pa od pajęczej.
Cej, jak to było? Pa? Kurde, ja musiałbym zerknąć na Facebooka, a nie wiem, gdzie mam kamerę, jak dobieram ten skrót. A jeśli gdzie mam telefon. Tak czy tak. Paję... Pajęcza formacja. Zresztą sprawdzicie sobie na Facebooku pełną nazwę. Tak to jest, jak nie wie się, gdzie się włożyło telefon, to ode mnie bałaganiarz. <laughs> A jak się sprząta na święta, to wszystko się wyjmuje ze wszystkich pomieszczeń, co znaczy, że wszystko musi lądować byle gdzie. Teraz otwieramy my temu Megazordowi kokpit plecy. Bierzemy figurkę Andy'ego, tak się nazywa ten pilot. Wsadzamy ją tu. O. <laughs> Widzicie, Andy trochę za bardzo ruszył przegubem i wypadł Dimetrozord. Ale lepiej się już tego nie da zmontować. Grunt, że się wszystko trzyma i łączy, nie tak jak na poprzednim Zordzie. Tam się nawet gorzej łączyło, było znacznie więcej luzu. I mamy kompletnego Megazorda z pilotem. Teraz eksperyment. Ja tego przy was nie testowałem. Czy da się go połączyć ze wcześniejszą kombinacją minikonów? Nie. A? Hmm. Może by lepiej to wyglądało. Zrobię ci te nogi nieco wyżej. Jak widzicie, zrobiłem za dużo luzu na nogach. A z drugiej strony pająki chyba z nogami tak mają. Poczekaj może chwilę. W ogóle to jest manewr, że on może tak wylecieć i wlecieć do pajęczego robota. Przywilej tego, że jego górny korpus jest samolotem. Co tu się zrobiło, że masz trochę za dużo luzu, kolego? A, jedna nakrętka się obluzowała. Ten już nieco bardziej powinien stać.
Zegnie się znowu skrzydła i wsadzi go tak. Tak, ta już znacznie lepiej stoi chyba niż poprzednio, albo przynajmniej tak samo, czyli wciąż wystarczająco. I tak. Bierzemy my, my br-, Bronzotrona, to do niego bardziej pasuje. Robimy go w ten sposób. Nie, na lewej właśnie byłoby gorzej to zamontować. Nie, to nie wyjdzie. Już od samego Bronzotrona robi się za duże obciążenie na ręce. Więc, więc może by dałoby się to robić, ale wtedy by to było za cenę, albo może spróbujmy tutaj. Tutaj jest ruchomy młot, że niby to jest młotodłoń, więc siłą rzeczy to się robi duże obciążenie. Tak? Tu też nie wejdzie. W dodatku jeszcze okazało się, że Bronzotron ma luźną nóżkę, ale na szczęście łatwo ją naprawić. Więc duża kombinacja, a obok niej, no widzicie, śruba jeszcze wleciała, już nie będę za nią gonił. Śmierć, że tak i tak ustoi. Obok niej mała kombinacja. I w ogóle ułóżmy wszystkie figury przestrzenne obok siebie. Wie, te nowsze. Co wy na to? Tu postawmy Manta Raya. Posadźmy go i oprzyjmy o to działo. Tę dużą figurę przestrzenną, ten egzoszkielet bitewny, posadźmy na tyłach. O. Jak widzicie, jest nawet większy od Megazorda mi wyszedł, a nie powinien. Otwórzmy mu drzwi, żeby było widać Ice Peaka. O. Wysuń się co nieco, Ice Peak. Gdzie to twoje siedzenie? Tutaj to twoje siedzenie. Jack, stań sobie na egzoszkielecie Ice Peaka. Niech te twoje hydry cię jakoś zaczepią, hydrzaste głowy.
Co mu spadło? <laughs> Tupecik mu zleciał. Nie, nie, to jeszcze nie jest pożegnanie, żebyś im się kłaniał tym naszym widzom kochanym, Jack. Tu postawmy naszego go Shadow Al Capona. Apkalona, nie Al Capona, choć trochę to podobne wciąż. Shadow, nie Shadow, żeby było jasne. Na tyłach postawmy Komucha. I wyjmijmy Rocket, i wyjmijmy my Jupitrona, niech mu siedzi na ramieniu. <laughs> Siedzi na ramieniu, nie fika kozła z ramienia. Albo może jak pani Szafer się on podoba, to specjalnie dla niej... O, <laughs> specjalnie dla niej Jupitron fiknął kozła. Posadźmy tego robota z przodu. Podnieśmy tego jego pilota z jego luźnymi ciuchami. Hop, hop. I niech tak siedzi. Przynajmniej jedna głowa do góry, proszę cię, Jack. Hm. Nie ma co, ze wszystkich figur Jack mi wyszedł najgorzej. Hm. Na początku filmu się psułeś, to jak koniec musisz też się popsuć, co Jack? To będziesz siedział, wchodził na scenę ostatni. Teraz bierzemy ten myśliwiec, co pokazywałem wcześniej. Wsadza się mu tę bombę z powrotem. Czy to się dalej nagrywa? Tak, nagrywa.
Jak widzicie, zapomniałem mu zrobić pilota, ale śmiem twierdzić, że myśliwce strażników to były automaty. Więc w ogóle nie powinien mieć otwieranego dachu. Nie wiem, czemu zachciało mi się go aż tak bardzo robić. Nie. Jego się postawi o, z tyłu. Bo i tak go będzie widać, a bądź co bądź to automat. Tu się postawi tego mojego słodziaczka. Tylko tak trzeba postawić Apkalona, żeby nie był aż tak bardzo zasłaniany. Dimetrozor, nie trać piły. Wanco Mamemon stoi. Teraz znów musimy remontować Hydranoida. Następnym razem trzeba będzie się Hydranoidom, jak się będzie robiło ich figurę, nieco zrehabilitować. Niestety. Przynajmniej jedna głowa do góry, Jack, proszę. A te głowy na nogi. W formacji jeźdźca lepiej się prezentujesz. Następnym razem muszę zrobić na stałe włosy. Nie mogę wiecznie robić żartu, że spada tupecik. <laughs> Siądź sobie. Następnym razem zrobimy ci trwałą.
Tak, przynajmniej te dwie centralne szyje do góry. Ta jedna boczna ma wciąż za dużo luzu. Spróbuj się trzymać porządnie ramienia. Ty może ustaw się na tak do tyłu. Ważne, że nie odpadasz. Jeszcze wsadźmy siebie. Przetransformujmy może z powrotem. Dalej będziesz siedział, bo tak ci najlepiej. Tylko będę miał głowę bardziej uniesioną. Jeszcze ci się wsadzi ten twój miecz. O. Unieś ten swój łeb. O. I wszystkie figury przestrzenne razem. Trochę za blisko kamera była, ale wtedy było potrzebne zbliżenie. O, a w ogóle tu macie sta- chwileczkę jeszcze. W sumie czemu nie, bo względnie się jeszcze trzymają. Firankę za kaloryfer spróbuję się wsadzić. Tak. To się spróbuję posadzić tu. Hełm mu się założy później.
To się wyjmie jednak z tej kuli bitewnej. To się wygnie do góry obok kuli. W sensie kwadratu bitewnego. I tak. Bliżej okna. To, co widzieliście, w ogóle zdejmę tę kamerę ze stojaka. O. <laughs> Chibnął akurat teraz, zaraz się go poprawi. Chwileczkę. Przepraszamy za problemy techniczne. Ale tak to jest z niektórymi starszymi figurami. Co wtedy się nie do końca dobrze wiedziało, jak się robi. Stój spokojnie przynajmniej na kilka sekund. Ja wiem, że jesteś już nie do końca jary, zresztą jak cię tworzyłem, to wtedy nie miało się jeszcze pojęcia o tych wszystkich przegubach w robotach, jak one powinny wyglądać. Teraz jeszcze wciąż nie jestem w nich idealny. Ale i tak śmiem twierdzić, lepszy niż za twoich czasów. Dobra, więc jeszcze raz. Muszę odłączyć, mam nadzieję, że bateria nie wysiądzie. Tu są te moje bardziej prymitywne figury. Pierwsze początki figur przestrzennych. Tu jest ten statek kosmiczny ze złomowiska. Jeszcze raz wam go pokazuję od wewnątrz. Jego część przednia, jego część tylna. A tu chwileczkę jeszcze. Aż nie, zostawmy to tak. Będzie się Ice Peak lepiej trzymał. No. A tutaj moje najnowsze i jak dotąd najlepsze figury przestrzenne. To tyle. Kamil Kurzawa się z wami żegna. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i czego tam jeszcze chcecie.